No więc, dlaczego tu jesteś? Nie, nie pytam, dlaczego stoisz w tej kuchni, nie o tej godzinie, nie w tym kraju. Pytam o ten cyrk zwany życiem. O teatr, w którym każdy udaje, że wie, co się dzieje. A scenariusz napisał ktoś w piwnicy wszechświata, popijając kosmiczne piwo i śmiejąc się z naszego żałośnego zagubienia. Widzisz, jeśli spojrzysz głębiej niż nos w telefonie, to ty nie jesteś tym ciałem, w które wpakowałeś swoje ego. Nie jesteś ciałem, paszportem, kontem na Instagramie, ani swoim ja. Ty jesteś świadomością, czystym istnieniem, iskierką, która postanowiła sprawdzić, co się stanie, gdy spróbuje być Bogiem. I wtedy wszechświat zrobił facepalm. Tak, powstał świat materialny, największa iluzja w historii, projektowana przez energię, która sama w sobie jest prawdziwa, ale wszystko, co tu widzisz, jest snem Boga, śniącego, że jest tobą, a ty w tym śnie uwierzyłeś. Gratulacje, kolego. Złapałeś się w największy prank wszechświata, bo w oryginale było prosto. Dusza była wolna, wiedziała, kim jest. Czuła radość służenia źródłu, ale pewnego dnia pomyślała, a może ja też mogę być Bogiem? Może ja też chcę własny tron. I bum, wszechświat daje jej scenę. Światło, ciało, pieniądze, seks, sukcesy i porażki i cała reszta tej wspaniałej farsy, którą nazywamy życiem. Wszystko po to, byś poczuł się ważny, dopóki śmierć nie wyciągnie cię za ucho i nie powie: koniec zabawy, oddaj zabawki, koleś, następny. Bo śmierć to najuczciwszy inkasent w tym świecie. Nie pyta, czy jesteś gotowy. Po prostu wyciąga rękę i kasuje twoje konto, zostawiając cię z pustką, którą nazywasz ja. I wtedy zaczynasz wszystko od nowa. Nowe ciało, nowa karma, nowy scenariusz. I wiesz co? To wszystko z powodu jednej choroby. Pragnienie niezależności. Pragnienie matka życia i ojciec twojego cierpienia. Gdyby nie pragnienie, byłbyś martwy w sensie duchowym, choć może jeszcze ruszałbyś nogą, żeby zrobić sobie kanapkę. W świecie duchowym pragnieniem istoty żywej jest zadowolenie Stwórcy, najwyższej osobowości Boga. Wieczna miłość Wieczna radość i harmonia. To prawdziwe szczęście, ale tu w materialnej pułapce pragnienie zostało przekręcone jak stary winyl. Nie chcesz już służyć, chcesz poczuć się Bogiem, rządzić swoim małym królestwem. Dom, konto, rodzina, prestiż, lajki, złoto, seks, wszystko to pianka na powierzchni oceanu, która znika, zanim zdążysz ją dotknąć. I teraz popatrz na ludzi wokół. Ci, którzy chcieli być bogami, kończą jak korporacyjne chomiki w klatkach z laptopami. Ci, którzy marzyli o wolności, mają kredyty większe niż ich odwaga. Ci, którzy szukają miłości, przyklejają się do pierwszego, kto ich zrozumie, a potem starzeją się, chorują, umierają i pytają, dlaczego to wszystko mi boli? Bo świat materialny to nie miejsce na szczęście. To duchowa izolatka, laboratorium, gdzie dusze uczą się, co oznacza odłączyć się od Boga i zagrać w Boga samemu. Wszystko po to, żebyś w końcu zrozumiał, że życie nie polega na posiadaniu, tylko na przypomnieniu sobie, kim jesteś. A skoro jesteśmy przy przypomnieniach, to posłuchaj. Istota żywa przemieszcza się między miliardami form życia, od ryb do ludzi, od owadów do półbogów. Wszystko w zależności od swoich pragnień. Chcesz poczuć krew i mięso? Będziesz tygrysem. Chcesz bogactwo i wpływy? Człowiekiem. Chcesz wszechstronność duchową? Droga do wiedzy i czystości świadomości. Nie istnieje przypadek. Wszystko to karma w czystej postaci. Twój własny eksperyment w tym teatralnym matriksie. I tu wchodzi brutalna prawda. Wszystkie ciała, wszystkie przywiązania, wszystkie moje są iluzją. Rodzina, miłość, pieniądze, prestiż, kraj, wszystko wypuszczone z fałszywego ego, które uznało, że jesteś tymczasowym właścicielem ciała. Fałszywe ja tworzy fałszywe moje, a prawdziwe ja to dusza, boska iskra, która pierwotnie chciała poczuć się Bogiem. I to pragnienie właśnie wpuściło cię w ten cyrk. Twoja misja, jeśli w ogóle masz jakieś jaja, jest prosta, choć brutalna. Przestań się utożsamiać z tym ciałem, tymi przywiązaniami i tym światem. Przestań wierzyć w moje, w ja, w to jest moje prawo.
Wszystko jest tu chwilowe, pożyczone od Stwórcy. A kiedy zrozumiesz, że zmieniasz ciało jak koszulkę, zaczyna się prawdziwe przebudzenie. Bo życie tu, w tym chaosie, cierpieniu, złudnych sukcesach, zostało stworzone po to, żebyś poczuł granice własnej pychy, żebyś zrozumiał, że pragnienie niezależności to jedyny powód, dla którego jesteś tu teraz, w tym teatrze lalek, próbując wmówić sobie, że jesteś królem. I wiesz co? Wszechświat jest sprytny jak lis z dyplomem z psychologii. Daje ci dokładnie to, czego chcesz, żebyś mógł się tym udławić, przeżyć cierpienie, doznać frustracji, zgłębić iluzję, aż w końcu spojrzysz w lustro i zapytasz: dlaczego tu jestem? Odpowiedź jest brutalna i piękna zarazem, bo kiedyś zapomniałeś, kim jesteś. Ale dostaniesz wszystko, czego pragniesz. Tak, wszystko. I kawałek po kawałku przez ból, doświadczenie, przywiązanie, porażki i w końcu przebudzenie dotrze do ciebie jedna myśl, że nie jesteś tu, żeby mieć. Jesteś tu, żeby sobie przypomnieć, że nie grasz, tobą grają, że życie to lekcja pokory, a każda strata, każda porażka, każdy ból, każdy fałszywy sukces to przypomnienie, że nie jesteś Bogiem. Więc jeśli naprawdę chcesz wrócić do siebie, musisz przestać walczyć z tym, co większe od ciebie. Poddaj się, a przestaniesz być więźniem. Wtedy w końcu możesz wrócić do miejsca, gdzie nie ma śmierci, czasu ani iluzji. Do domu, z którego wyszłeś, żeby wreszcie się obudzić. I tak, jesteś tu. Masz swoje ciało, swój matrix, swoją iluzję i teraz możesz albo udawać, że grasz dalej, albo odważyć się zobaczyć prawdę. No a prawda jest prosta. Jesteś wieczną duszą, zamkniętą w teatrze marionetek i dopóki nie przypomnisz sobie swojej boskości, będziesz się gubić w tym cyrku. Ale kiedy ją sobie przypomnisz, bum! Cały świat materialny traci moc, bo nie jesteś już więźniem, jesteś przebudzony. I wtedy dopiero możesz zadać sobie kolejne pytanie. Co zrobić z tą świadomością?